Siema, jestem Rabo, a dziś kontynuujemy naszą podróż przez tier listy bajkowe. Tydzień temu był Disney, więc w tym tygodniu zajmiemy się filmami Pixara. Zobaczymy, które są najlepsze, które są najgorsze. Jeśli ktoś nie widział filmu sprzed lat, bo już parę lat temu zrobiliśmy coś takiego, to gdzieś tu się wyświetli, czy to w karcie, czy będzie w opisie, czy na ekranie końcowym. I to samo z pozostałymi tier listami. Może w ogóle zrobię jedną playlistę i gdzieś tu wrzucę. Także rozglądajcie się uważnie. No i co? Dla tych, którzy nie widzieli poprzedniego filmu o Disneyu, to po pierwsze polecam sobie obejrzeć, a po drugie przypominam, że mamy kategorię arcyhity, najlepsze z najlepszych po prostu arcydzieła, mega hity, czyli fantastyczne filmy, ale ciutkę, ciutkę, ciutkę niżej. Bardzo fajność, czyli bardzo fajne filmy, po prostu fajność narodów, czyli po prostu fajne filmy. Dlaczego narodów? Nie wiem. No i na końcu mamy filmy, które mogą być. I teraz pytanie brzmi zapewne wasze, a gdzie jest kategoria kupsztyle? A gdzie jest kategoria nie znam, nie oglądałem? Otóż nie ma. Dlaczego? No bo ja jako naczelny specjalista, starszy ekspert, no tak, ekspres do kawy, starszy <laughs> ekspert do spraw Pixara, oczywiście znam te wszystkie filmy na wylot i nie ma mowy, żebym czegoś nie znał, albo nie pamiętał, albo nie kojarzył. Mało tego, ja znam te filmy tak dobrze, że mogę je nawet chronologicznie tutaj poustawiać. Więc, a może tak zróbmy, może właśnie lećmy z tą listą chronologicznie, żebym przy okazji mógł się wam pochwalić, jakim to nie jestem znawcą. <laughs> Ech, dobra, nieważne, nieważne. Ogólnie, jak już sami zauważyliście, te filmy tier listowe mają charakter bardzo luźny. Jak komuś się to nie podoba, to trudno. W większości się podoba, więc lecimy. No i lecimy, nie ma co przedłużać. A zaczniemy od tak zwanego kloca. <laughs> Nie no, nie jest to kloc, żartuję, ale Bug's Life, czyli, no bo lecimy chronologicznie. Bug's Life jest Nie no, co ja gadam w ogóle, przecież Toy Story jest pierwszy. Ech, no, więc zaczynamy od Toy Story. Jednak już bym zaliczył wpadkę, no. Toy Story, cóż mogę o tym filmie powiedzieć? No co można powiedzieć o tym wybitnym dziele? No przede wszystkim to, że jest to film beznadziejny. Toy Story jest po prostu tragicznym filmem i nie polecam nikomu. Za to Dobry Dinozaur to jest arcydzieło. Musicie to zobaczyć. Po prostu wzruszyłem się tak, że o Jezu, no po prostu cudowny film. <laughs> Oczywiście żartuję. Toy Story to jest arcyhit. No po prostu arcyhit. I ja wiem, ja go sobie przeklikałem ostatnio. On nie wygląda dobrze. O Jezu, jak on nie wygląda dobrze po tylu latach, bo to przecież ten film jest starszy chyba ode mnie, albo jest w moim wieku mniej więcej.
I te pierwsze animacje 3D bolą. Bolą, ale fabularnie zawsze się wzruszam. Boże, zawsze się wzruszam po prostu. Jak oni lecą, jak chudy tam z nim jest z Buzzem i mówi, ty latasz, on mówi, to nie latanie, to spadanie do celu. <laughs> Ja zawsze wtedy się wzruszam, że siła przyjaźni zwyciężyła. Także to jest bajka mojego dzieciństwa. Kto by się spodziewał, prawda? To zdanie pewnie jeszcze padnie parę razy podczas dzisiejszego filmu. Dalej mamy właśnie dawno temu W trawie. I faktycznie ten film miał miejsce dawno temu. I skoro już jest w trawie, to ja bym go tam zostawił. Akurat mamy tu zielony kolor, wszystko się zgadza. No nie jestem fanem tego filmu. To jest niezły film. Pamiętajcie, że ta najgorsza kategoria to są niezłe filmy. Takie, co można je obejrzeć i nie będzie jakiegoś wielkiego zawodu. No bo Pixar po prostu nie robi słabych rzeczy. Chociaż jest jeden wyjątek, ale do tego przejdziemy później. Natomiast no, jakoś nigdy nie byłem fanem. Może dlatego, że nie miałem tego na kasecie, bo Toy Story miałem jedynkę i dwójkę na kasecie i po prostu non-stop oglądałem w kółko te filmy. No po prostu kocham je. No jak już jesteśmy przy Toy Story 2, no to co ja wam mogę powiedzieć? No arcyhit, no po prostu arcyhit, no arcydzieło. To jest chyba mój ulubiony film Pixara ex aequo z jeszcze jednym. Mam takie dwa, które uważam za najwybitniejsze. I to jest jeden z nich. Kocham, dla mnie to jest najlepsze Toy Story. Naprawdę. Uwielbiam każdą klatkę tego filmu. No i dobra, już koniec tych zachwytów, lecimy dalej, bo mógłbym opowiadać o tym filmie cały dzień. Dalej, co mamy chronologicznie dalej? Wydaje mi się, że Gdzie jest Nemo? <clears throat> Ciekawe, czy się pomylę, ale wydaje mi się, że Gdzie jest Nemo? Nie, Potwory i spółka, przepraszam. Potwory i spółka. Dobrze. No Potwory i spółka, cóż mogę <laughs> powiedzieć? No arcyhit, no arcyhit. No co ja poradzę? No po prostu Pixar. Pamiętacie, co było w tier liście disneyowskiej? Żeby znaleźć jakiś hit albo arcyhit, to naprawdę musieliśmy przejść przez wiele filmów, a tutaj <laughs> od razu. No i to jest właśnie Pixar. Tych filmów jest znacznie mniej niż u Disneya, prawda? I co z tego? Jak one są tak jakościowe. Więc Potwory i spółka, kolejny film mojego dzieciństwa. Zawsze jak ten Sully tam wchodzi do tego pokoju i Boo mówi kotek, po prostu to ja się tak wzruszam, no nie mogę, po prostu płaczę. I pamiętam pierwszy raz, jak widziałem ten film, jak płakałem na zakończeniu. Dobrze, nie wzruszajmy się teraz, bo powiem wam szczerze, ja kocham Pixar, to jest moje ulubione studio. To jest część mojego życia, te filmy, po prostu. Dobrze, napiję się herbatki, pozwolicie.
I teraz przejdziemy do Gdzie jest Nemo. Gdzie jest Nemo to film bardzo fajny. Bardzo go lubię, chociaż nie tak jak poprzednie. Natomiast spokojnie jest to bardzo fajność. Także też w tę kategorię go wrzucam. I tutaj raczej nie będę zbytnio komentował, bo też nie chcę, żeby ten film trwał pół godziny. Co jest dalej? Czekajcie, gdzie jest Nemo? To nie, to nie. A, i nie ma mocniej teraz. Prawdopodobnie. Potem sprawdzimy, albo sprawdzicie wy sobie, <laughs> czy wszystko dobrze ułożyłem chronologicznie. I nie ma mocniej, to jest hit. I uwaga, teraz zaskoczenie, jest to bajka mojego dzieciństwa. Bo no, nie, no nie, no, no. Bałem się, że ten film będzie tak wyglądał, że będę po prostu się zachwycał nad każdym jednym filmem. No ale co ja mam poradzić? No to jest idealne studio, idealne filmy. Mega hit. I nie ma mocniej, mega hit. Po prostu. Po prostu. Dobra, co mamy dalej? Wydaje mi się, że... Jeszcze sobie tu patrzę. Tak, Ratatouille teraz. Ratatouille. Bardzo fajny, bardzo fajny film. Ostatnio zresztą robiłem dwie teorie o Ratatouille i to sobie go przypomniałem. Dalej świetnie się go ogląda, więc no to tyle w tym temacie. Nie będziemy się rozwodzić nad każdym. Wall-E. Chyba następny był Wall-E, bo wydaje mi się, że to jest 2007, to jest 2008 i chyba Odlot jest 2009. Więc no Wall-E. No Wall-E to jest przez wielu jest uważane za arcydzieło, za najlepszy film Pixara. I prawie się zgadzam, to znaczy no, dla mnie te filmy są po prostu arcydziełem, no głównie dlatego, że to jest przede wszystkim moje dzieciństwo. Wall-E już wyszedł trochę później, jak już byłem trochę starszy, no i wciąż byłem malcem, ale już starszym. Więc nie mam takiego sentymentu, no ale jest to mega hit. No jest to mega hit, jest to fantastyczny film, szczególnie, że to jest chyba pierwszy taki przypadek w historii filmów, pełnometrażowych filmów animowanych właśnie w takiej stylistyce 3D, no czyli takich porządnych, gdzie tak naprawdę przez pierwsze pół tego filmu nie pada ani jedno słowo, jeśli ja pamiętam. Tam chyba w telewizorze coś u Wall-Iego gra, ale ogólnie tam nikt nic nie mówi przez pół filmu. Wyobrażacie sobie, że dajecie dzieciakom film, w którym przez pierwszą godzinę, czy tam 40 parę minut nie pada ani jedno słowo od żadnej z postaci. I najlepsze jest to, że nikt się na tym filmie nie nudził, nie? Wszyscy to oglądali z zapartym tchem do samego końca. Jest to piękna historia i to świadczy o sile tego filmu, dlatego jest tak wysoko. Lecimy dalej. Odlot. No cóż to mogę rzec? W ogóle wiecie co? Jestem ciekawy. Ja sobie obejrzę po tym filmie i to też wam polecam w ramach takiej ciekawostki tę poprzednią tier listę, chyba z 2018 czy 2019 roku, właśnie jak ocenialiśmy film Pixara, bo jestem ciekawy, niewykluczone, że ja mówię dokładnie to samo co tam, a może zupełnie co innego. Ciekawe, jak mi się spojrzenie na te filmy zmieniło przez 5 lat. Bardzo jestem ciekaw, czy 6 nawet. No ale dobra, mamy odlot.
Ten film jest po prostu bardzo fajny, ale jest w tym filmie scena, która sprawia, że staje się ten film mega hitem. Po prostu. Dla tej jednej sceny warto ten film obejrzeć i ja nie wiem, czy jest druga tak wzruszająca scena w jakimkolwiek filmie Pixara. Wiecie, o której scenie mówię. O historii miłosnej Carla i Eli, jeśli dobrze pamiętam. No nie da się na tym nie zapłakać. Nie da się na tym nie zapłakać. To tak chwyta za serce, jak nic innego. To jest historia prawdziwej miłości, ale to tak prawdziwej, że nie ma prawdziwszej. Rozrywająca serce i no też pokazująca nieuchronność naszego przemijania, że się tak wyrażę. No jest to piękna, piękna rzecz. Te parę minut zawsze chwyta za serce. No nie wyobrażam sobie człowieka, którego to nie chwyta za serce. Musi być jakimś cyborgiem. Ja jako człowiek wrażliwy, do tego artysta, <laughs> bardzo się zawsze wzruszam, więc zdecydowanie stawiamy odlot bardzo wysoko. I co mamy dalej? Wydaje mi się, wydaje niedźwiedzie, że to jest czas na Toy Story 3. I Toy Story 3 daje w kategorii filmów bardzo fajnych. Bardzo fajność. No nie ma podjazdu do tych, ale to tylko pewnie dlatego, że... Bo wiecie, niektórzy uważają, że Toy Story 3 jest najlepszą częścią. Dla mnie jest najgorszą, ale wiecie, no najgorsze Toy Story to wciąż jest bardzo, bardzo dobry film. Żeby była jasność. Natomiast do niej nie mam takiego sentymentu jak do tych. Ale sam ten motyw przedszkola, słoneczka. W ogóle ostatnio robiłem film o tym, że ten Toy Story 3 miało dziać się na Tajwanie, zabawki miały ratować baza z fabryki. Bardzo ciekawe, jak nie widzieliście tego filmu, to gdzieś wam się tu wyświetli, czy to w karcie, czy gdzieś, więc sobie go obejrzyjcie, bo on się słabo obejrzał, a naprawdę uważam, że jest dobry. No i to zakończenie. Jak te zabawki zlatują na pewną śmierć tam. Jezu, to jest... To zawsze ciarki wywołuje, jak one godzą się ze śmiercią, po prostu łapią się za ręce. Uff, także... No i na końcu przekazanie zabawek, też piękna sprawa, prawda? Więc bardzo fajny film. No i tyle. Już byłem trochę starszy, miałem 13 lat i jakoś to już nie było to samo po prostu. Wiecie, sentyment robi swoje po prostu. Ale to wciąż jest mega film. Jak jesteście trochę młodsi, to niewykluczone, że to jest dla was taki sentymentalny film. Pominąłem coś, pominąłem coś. Uuu, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Auta, auta, właśnie brakowało mi czegoś. Po i nie ma mocnych były auta. To jest 2006.
Prawda? Tak. To jest 2005, 6, 7, 8, 9, 10. O! Ale pamiętam. Nie zauważyłem po prostu. <laughs> Także spokojnie, dalej jesteśmy w grze. O, i dyskoteka. Dobrze, jak ci, co bywają na streamach, to wiedzą, jak to moje światło lubi podać figle. Dobrze, już wracamy. Więc szybciutko nadrabiamy moją pomyłkę. Auta. Pierwsze auta, dla niektórych film znakomity. Dla mnie też, ale nie aż tak jak te wybitne dzieła. Dla mnie po prostu bardzo fajność. Dobra, solidna, bardzo dobra część pierwsza o autach. Nie najlepsza, ale też nie najgorsza. Po prostu fajny film i tyle. I teraz przechodzimy dalej. Co było dalej? Czyżby auta 2 już? Możliwe. Chyba tak. Nie, nie, tak. Auta 2. Wydaje mi się, że teraz Auta 2 po Toy Story 3, chronologicznie. No i Auta 2 do niedawna były uznawane za najgorszy film Pixara. I ja się z tą opinią zgadzałem wtedy, z tego co pamiętam, i zgadzam się z nią teraz. Ten film jest niezły. Więc on nie jest zły. No jak <laughs> sama nazwa wskazuje, niezły. Ale dziwne to było. Nie każdemu się podobała ta przygoda z tymi szpiegami do końca, agentami po Europie. A dla mnie też to było takie, no może być i tyle, więc... Ale już od niedawna nie jest to najgorszy film Pixara. Dlatego sobie przejdziemy. A tymczasem chyba czas już na Meridę Waleczną. I teraz pytanie, co było pierwsze? Potwory, Monsters University czy Brave? Wydaje mi się, że Merida Waleczna. No i w końcu mamy do czynienia z filmem, który jest fajnością narodu, w tym przypadku chyba Szkocja, jeśli dobrze pamiętam. Więc jest to po prostu dobry film. Jakoś nie jestem wielkim fanem Meridy, ale też doceniam, bo ma swoje momenty, a po prostu fajny film, fajność. Dalej mamy prawdopodobnie, jeśli dobrze pamiętam, Uniwersytet Potworny. I tu tak samo jak Merida. Fajny film, no ale jednak nie ma podjazdu do Potworów i spółki oryginalnych. Po prostu w porządku. Fajnie się to ogląda i tyle. I teraz chyba już przechodzimy do... Teraz będzie mi łatwiej, bo będziemy szli po częściach teorii Pixara, które są na moim kanale, <laughs> więc powinno być łatwiej. Tylko czy już do tego przechodzimy? Dobry dzień. O właśnie, to tak. Inside Out to z tego była druga część, trzecia, czwarta, piąta chyba? A Coco, tak, szósta, siódma, ósma.
O, tak. Po częściach teorii Pixara musimy iść. I nie mocniej dwa jeszcze tu. O. Chyba już będzie dobrze. No to lecimy. W głowie się nie mieści dwa. Jeszcze nie ma dwójki. W głowie się nie mieści. Dla wielu osób jest to wybitny film. Dla mnie po prostu bardzo fajny. Może jakbym go obejrzał teraz po latach, to bym go bardziej docenił. Nie wykluczam, ale nie oglądałem go już więc bardzo fajność po prostu. Dobry dinozaur. No i to jest film z kategorii może być. Nic specjalnego. Też dla niektórych to jest najgorszy film Pixara. Nie jest zły, ale okej. Dalej mamy Gdzie jest Dory? Fajność. Fajność narodów. Fajnie, że mogliśmy znowu zobaczyć ten podwodny świat. Ale to raczej jeden z tych słabszych filmów. To nie znaczy, że złych. No i Auta 3. Szanowni Państwo. To jest film, który jest mega hitem. To jest najlepsza część Aut i nie zapraszam do dyskusji nawet. Bo po prostu uwielbiam ten film. To, co się dzieje na końcu. Chyba każdy, kto miał obejrzeć, to obejrzał, więc chyba nie zaspoileruję mocno, jak powiem, że gdy Zygzak podczas wyścigu przekazuje pałeczkę, jednocześnie schedę, całe swoje dziedzictwo, Cruz, to jest moment tak niesamowity i zaskakujący to był dla mnie moment, że aż się wzruszyłem i pomyślałem sobie, ło, jaki piękny finał i naprawdę tak mi się to spodobało, że aż dałem temu filmowi 9 na 10. Nie spodziewałem się, byłem pewny, że to będzie taki film jak Auta 2, a okazał się fantastyczny, więc jak ktoś nie widział jeszcze trzeciej części, to polecam. Najlepsza część Aut dla mnie. No i pamiętacie, jak wam mówiłem, że są dwa takie filmy, które uważam za najlepsze bezdyskusyjnie wśród Pixara, wśród filmów Pixara. Pierwszy był Toy Story 2, a drugi to Coco. No arcyhit, no po prostu arcyhit. Wyciskacz łez taki, że to się nie mieści w głowie. Zawsze się potwornie wzruszam na tym filmie. No bo to jest film o przemijaniu też, tak? Po części, więc to się łączy. Takie rzeczy zawsze wzruszają. No i no co ja wam będę mówił? Jeśli ktoś z was nie widział Coco, to naprawdę to czy wy jesteście w ogóle ludźmi? <laughs> Idźcie i to obejrzyjcie. No cudowna historia, cudowna, wzruszająca historia Miguela w krainie zmarłych. Zawsze się wzruszam. Zawsze. Rewelacja. I Nie ma mocniej 2. Wiele osób psioczy na ten film i nie wiem do końca dlaczego.
O, i właśnie widzę, że ten film trwa już dłużej niż poprzednia tier lista, <laughs> także nieźle mi idzie. Iniemamocni 2 to jest film, który mi się bardzo podobał. Bardzo fajność uważam. Uważam, że podołali i ja się bawiłem bardzo dobrze. A pamiętacie przesłanie Ekran Tyrana? Jeśli ktoś z was nie oglądał Teorii Pixar numer 7, to polecam, bo miał to być zwykły film o kolejnej animacji Pixara, a wyszedł z tego jakiś manifest klimatyczny i nie tylko, żeby dbać o planetę. To jest ciekawy, przepraszam, to jest ciekawy i bardzo niestandardowy film jak na ten kanał, więc jestem z niego zadowolony. I tak samo jestem zadowolony, że poszedłem na to do kina. Bawiłem się świetnie. No i dalej przechodzimy do filmu omówionego całkiem niedawno, bo rok temu, niecały rok temu, w teorii Pixara 8, czyli Toy Story 4. I dla mnie jest to arcy hit. No po prostu nie sądziłem, że kiedykolwiek jeszcze, no jako już doświadczony kinoman, który nie rzuca tymi dychami na prawo i lewo, że dam jakiemuś filmowi z serii Toy Story 10 na 10, ale on jest tak cudowny pod każdym względem. I ten finał, no nie dało się lepiej zakończyć. Jak ja się dowiedziałem, że robią czwórkę, to byłem załamany. Mówię, nie no, co wy chcecie jeszcze robić? Takie piękne zakończenie było w trójce, a w czwórce było jeszcze lepsze. No piękne to było, piękne to było. Wzruszyłem się w kinie. Zresztą co ja wam będę mówił? Jak ktoś nie oglądał, to tu są moje wrażenia z kina, gdzie się będą wyświetlać na żywo. No ja tam się po prostu wręcz popłakałem, bo to było tak świetne. Więc polecam, jak ktoś nie widział. No i przechodzimy dalej. No fantastyczny film, uwielbiam całą serię Toy Story. Ale żeby nie było tak cukierkowo, no to mamy naprzód. I w ogóle zauważyłem taką zależność, że jak odszedłem z YouTube'a, to nagle te filmy zaczęły być jakieś takie słabsze. A jak wróciłem, <laughs> to zaczęły być lepsze. Więc przypadek nie sądzę. Bo to był pierwszy film, który już wyszedł po mojej YouTube'owej śmierci w 2020 roku. I on jest niezły. Jakoś taki był no w porządku, ale bez szału. No i to tyle. Właściwie co tu dużo gadać. Podobnie jak Soul. Tylko że Soul, czyli Co w duszy gra, był trochę, trochę lepszy. Tak według mnie. No tu nie będę się rozgadywał. Po prostu fajność. Po prostu dobry, solidny film. Fajność narodów. I tyle. Swoją drogą zauważyłem właśnie, jak równa jest ta lista, nie? W Disneyu mieliśmy bardzo dużo tutaj i tutaj tych arcyhitów to było, co kot napłakało. Zobaczcie, jak równiutko ta lista idzie jak na razie. Zobaczymy, czy to się utrzyma. Dalej mamy Lukę. Lukę, którego pierwotnie wrzuciłem tu. A potem, jak tworzyłem teorię Pixara numer, jeśli nie dobrze pamiętam, 10, To jeszcze raz sobie to obejrzałem i spodobał mi się 3 razy bardziej. Więc wrzucam go już dzisiaj tutaj. Uważam, że to jest dobry film z fajnym przesłaniem, fajność narodów, w tym wypadku Słoneczna Italia, także polecam, jak ktoś nie widział. I przede wszystkim polecam teorię Pixara o tym filmie, bo to jest póki co najdłuższy bajkowy film na kanale, jeśli się orientuję, ale będzie dłuższy. Zobaczycie. No, to będzie dobre, ale dobra. Turning Red, czyli to nie wypanda. No właśnie, to nie wypanda. Nie wypanda robić takich beznadziejnych filmów w Pixarze, kochany. To jest najgorszy film Pixara według mnie. Kupsztyl taki, że to się w głowie nie mieści. Nie każdy się z tym zgodzi, wiem, ale mi się wybitnie nie podobał. Oczywiście to wciąż jest Pixar, więc on ma aż 5 na 10. No bo niżej Pixar nigdy nie schodzi, no ale jednak oczekiwalibyśmy więcej. Wiem, że ten film ma wielu zwolenników, ale dla mnie jest to tragedia. Pod wieloma względami. Tam naprawdę dziwne rzeczy się dzieją. I to jest takie... Też mi nie podoba mi się ta stylistyka, te wszystkie twarze są tam takie rozciągnięte na pół ekranu. Nie polecam, nie polecam. Ale za to ten film również jest bardzo krytykowany i ja uważam, że niesłusznie. Mi się Buzz Astral podobał. Tak naprawdę, ja bym go dał nawet tu, gdyby nie co? Gdyby nie zakończenie. Daję go tu. Uważam, że to jest dobry film. Fajność narodów, również narodów kosmicznych. A nie jest tu z prostego powodu. Bo to z powodu tego, co zrobili z Zurgiem. Oglądaliście film, jeśli nie oglądaliście tego filmu, analiza, że Buzz, że jak to powiedzieć, żeby nie zaspoilerować? No, obejrzyjcie po prostu ten film. Buzz w Bazie Astralu jest złym bohaterem. Jest antypostacią. Jest czarnym charakterem. I udowodniłem to w tym filmie, który się teraz tu gdzieś wyświetla. I ten film bardzo dobrze się obejrzał, jak na nowe standardy. Więc no, coś jest na rzeczy. Coś jest na rzeczy i bardzo jestem dumny zresztą z tego filmu, który zrobiłem na ten temat. No a póki co fajność narodów. No i ostatni film, najnowszy, Między nami żywiołami. Oczywiście fajność. No fajność narodów, fajność żywiołów również. Po prostu dobry film i tyle. Także panie i panowie, to nie wszystko, bo jeszcze przygotowałem sobie, tutaj być może widzicie, że jest takie coś i to jest tier lista. Zrobiłem sobie screena, nie patrząc, nie wpatrując się, czy co tam jest specjalnie, żeby się nie sugerować. Zrobiłem sobie screena tego poprzedniego filmu. I myślę, że fajnie to jest teraz sobie porównać oceny, jak to się zmieniło przez te parę lat.
Więc zobaczmy. O, tak to wyglądało wtedy. Więc mamy tak, Toy Story, Toy Story 2 to się zgadza, Coco to się zgadza, Potwory to się zgadza i <clears throat> o, co ciekawe, i Niemomocni jedynka są najwyżej. Więc tutaj, tu już po latach oceniłem ich odrobinę niżej, to ciekawe. Z kolei Coco po prostu nie było wtedy. Nie, Coco było, Toy Story 4 nie było, dobra. Zobaczmy mega hity. Tu było Wall-E, Up i Auta 3. Up, Auta 3 i Wall-E jest, ale, o widzicie, wrzuciłem to też, w głowie się nie mieści, Toy Story 3 i Ratatouille. Więc troszkę mi się zmieniło, co? Troszkę chyba bardziej krytyczny się stałem przez te lata, ale może lepiej, bo zobaczcie, tutaj to jest wszystko tak nawalone, a tutaj taka całkiem równa ta lista wyszła, może nawet lepiej, bo łatwiej odróżnić film naprawdę wybitny, no i dyskoteka, przepraszam najmocniej, naprawdę wybitny od tego po prostu bardzo dobrego. Także zobaczmy, co tutaj jest dalej. Tak, tylko sobie przelecę, popatrzę. No, zdecydowanie jest mniej tu filmów. A zobaczmy ostatnie dwie kategorie. O, widzicie, tu na przykład wrzuciłem Uniwersytet Potworny, Meridę i Dobrego Dinozaura. A tutaj Dobrego Dinozaura dałem już w najniższej kategorii. To jest ciekawe, ale no tak bym to dzisiaj podzielił. No i na końcu były auta i Bugs Life, i są auta i Bugs Life i dorzuciłem do tego kolejne filmy Pixara, zresztą tutaj tak samo. No dobra, to tyle, nie ma co przedłużać, 25 minut, fantastycznie. Jeśli dotrwaliście do końca, jeśli wam się podobało, to się bardzo cieszę. I jeśli chcecie, żebym jeszcze zrobił tier listę z filmów DreamWorks, no to dawajcie znać. A tymczasem dzięki za obejrzenie i... Aha, jeszcze jedno, bo tu już zakończyłem nagrywanie, ale zapomniałem o jednej rzeczy. Warto wspomnieć i zauważyć, że tendencja Pixara jest zdecydowanie od paru lat spadkowa. Zauważcie, że filmy, które tak naprawdę, których nie było w tamtej tier liście, no to są raczej tutaj, w dolnej części tabeli. No bo Toy Story 4 jest wyjątkiem, ale poza tym, no to wszystkie filmy Pixara, jakie wyszły od tamtej tier listy, są tutaj, w najniższych dwóch kategoriach. Szkoda. No ale miejmy nadzieję, że w głowie się nie mieści dwa, które się zbliża niedługo, coś zmieni w tej materii. No. Także dzięki za obejrzenie, już nie przedłużam i do następnego razu.